Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję komiksu od wydawnictwa Egmont Turbogalop. Jest to pierwszy tom serii dla miłośników koni oraz humoru, którego tutaj nie zabraknie. Komiks złożony jest z takich króciutkich scenek, historyjek. Każda ma objętość jednej strony. Wszystkie historie oczywiście dzieją się w towarzystwie koni w stadninie Moniki, która ma bardzo dużo stresów związanych tutaj z pracą oraz ze swoim synem. No i tak, mamy tutaj na przykład historyjkę, jak możecie zobaczyć, nie za bardzo idzie im skok przez przeszkody. No i na czym sobie tutaj będą nasi jeźdźcy trenować na konikach z karuzeli prawidłową postawę na konia. Następna scenka jest to film i przestraszony koń, gdy usłyszał, że chętnie by go zobaczył w jakiejś filmowej roli, no a filmowa rola nie była łatwa. Tutaj maskotka, która się wytarzała w kupie łajna, aby tylko nie zostać podkuta. I w kolejnej scence również mamy maskotkę w roli głównej, która została przyciągaczem much utrudniających lekcje. I sporo jest tutaj różnych takich zabawnych, humorystycznych wydarzeń. W tej stajni nigdy nie jest nudno, bardzo dużo się dzieje. Ilustracje, jak możecie zobaczyć, są oryginalne, bardzo dynamiczne. Myślę, że seria spodoba się miłośnikom koni, bo jest w bardzo jeździeckim, konnym klimacie. Praktycznie w każdym okienku, jak możecie zobaczyć, mamy tutaj konie. W przygotowaniu jest już tom drugi oraz tom trzeci, a więcej o Turbogalopie przeczytacie na blogu, w opisie do filmu jest link, zajrzyjcie tam koniecznie. W opisie do filmu są też inne linki, między innymi do mojego Instagrama też, tam zajrzyjcie, zaobserwujcie, będzie mi bardzo miło. No i zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, aby być zawsze na bieżąco ze wszystkimi recenzjami. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.